Do you want to be healed?
Chcesz być uzdrowiony?
Who are you?
Kim jesteś?
We'll do that later.
Porozmawiamy o tym później.
But my question remains.
Więc jak?
Will you take me to the water?
Zaniesiesz mnie do wody?
Look, I'm having a really bad
Mam dzisiaj paskudny dzień.
You've been having a bad day for a long time.
Od dłuższego czasu masz złe dni.
So?
A więc?
Sir,
Panie,
I have no one to help me into the water when it's stirred up.
nie mam człowieka, który wrzuciłby mnie do sadzawki po poruszeniu wody.
And when I do get close, the others step down in front of me.
A zanim ja sam dojdę, ktoś inny mnie uprzedza.
And so,
Look at me.
Spójrz na mnie.
Look at me. That's not what I asked.
Nie o to pytam.
I'm not asking you about who's helping you, or who's not helping,
Nie pytam o to, kto ci pomaga, a kto nie, albo kto cię wyprzedził.
or who's getting in your way. I'm asking about you.
Pytam o ciebie.
I try.
Próbowałem.
For a long time, I know.
Przez wiele lat. Wiem.
You don't want false hope again, I understand.
Wiem, że nie pragniesz złudnej nadziei.
But this pool,
Ale ta sadzawka niczego w twoim życiu nie zmieni.
it has nothing. It means nothing. And you know it.
Wiesz o tym. Ale wciąż tu jesteś.
But you're still here. Why?
Dlaczego?
I don't know.
Nie wiem.
You don't need this pool.
Nie potrzebujesz tego.
You only need me.
Potrzebujesz tylko mnie.
So, do you want?
Czy chcesz być uzdrowiony?
So let's go.
Więc chodź.
Get up.
Wstań, weź posłanie i idź.
Pick up your mat. And walk.